Cześć, to znowu ja. W dzisiejszym odcinku dla różnicy pogramy sobie w jakąś grę na przeglądarce. No to ja już przygotowałem. Sobie czasem wchodzę. Nazywa się ta gra Zielone Imperium. No to ja gram na serwerze drugim. Bo się szybko zaloguję. No i mniej więcej co pokażę, co tu się robi. Na początek, akurat tu przed niedawno dzwonię, akurat rozłączę się. I na początek bierze, dostajemy ch-, chyba pięć marchewek i z tego zasiejemy i tak coraz więcej, a z, i to później sprzedajemy w mieście. Później pokażę. No i tak, tu notatki są, tu pomoc, tu nasz profil. Tam jest. Tu umowy, że chcemy sprzedawać coś albo kupować prywatnie. Tu skrzynka odbiorcza, tu podlewa, tu zbiera plony, ale tak pojedynczo, a tu sieje. No, no to tu, żeby wszystkie zebrać, takie, no akurat nic mi nie zbierze. Na początku to mamy pełno kamieni, jakiegoś zielska, wszystko. Ale później to jak widzicie, już nie mam ani jednego. Tu się pieniądze zbiera. Widzicie, już mam prawie dwieście tysięcy K T. Punktów mam prawie dwanaście tysięcy. piętnasty poziom już. No i pełno tych. Zawsze przychodzi ktoś jak się po przy zalogowaniu. No ja już mam wyższy poziom, to mogę więcej, yy, tych nasion mieć i no, sadzić, nie? No, to już chyba wszystko. A, i czym wie-, wyższy poziom, tym można le-, lepsze i droższe mieć produkty. No to przechodzimy teraz do... No ja mam akurat dwa ogrody. To jest chyba podobne tak jak to. I tu jest miasto. Może podjadę trochę wyżej. O. To tak. To tu, jak ten teraz nowe weszło, to tu jest i tu, jak chcemy kupić sobie kaktusy. Taką szklarnię jakby mamy. Tu mamy jakiś tam kan-, kongres. Tu mamy, jak chcemy kupić jakieś ozdoby.
Tu mamy farmę, czyli tam takie podstawowe warzywa. Tu jest targ. I to jest właśnie najciekawsze. Tu produkty do zaoferowania, to tu sprzedajemy. Po prostu bierzemy, no ta. Tu ile sztuk, tam K T. Ale radzę na początku wziąć i sprawdzić. Tu tam produkty mamy pełno, tak. Ile co kosztuje, żeby jak najtaniej sprzedać, czyli szybko nam kupią, nie? I jest pewne na sto procent. Nawet jak tam wezmą i przebiją to, będzie taniej jeszcze, to i tak kiedyś to się sprzeda. Ale nie takie jakieś ceny z kosmosu, nie? Tu jest autobus. On jest tylko w środy i soboty. Dzisiaj akurat jest, jest sobota. No co jest? A, na autobus trzeba kliknąć. I jestem w drugim mieście teraz. No, tu się kupuje kwiat, kwiaty. Tu, nawet nie pamiętam. Jakiś kolekcjoner niesamowitości. Nawet wejdziemy w to. A, jakieś tam handluje. Powrócimy. Tu jest gdzieś yy, rynek. Tu chyba. Tu jest Stowarzyszenie Ogrodników. I tu są gildie i różne konkursy. Tu wysyłamy, teraz akurat na brokuły trwa. Tu jest kiedy, od kiedy do kiedy. Tu ilość wysyłamy. I pamiętajcie, że jak będziecie wysyłać, to już nie odzyskacie tego, co wysłaliście. Tam jakieś nagrody są takie. O, no to chyba to wszystko, co już mogłem omówić. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do oglądania następnego odcinka. Nara.